Cześć, z tej strony K M dziewięć trzy, witam Was na kolejnym Let's Playu na kunio kropka p l. Dzisiaj kontynuujemy naszą przygodę z grami fanów. I już tutaj nam się uruchamia kolejna gra. Nazywa się Kunio-kun Kanshasai. Mam nadzieję, że dobrze wymówiłem. Zaraz zobaczymy, co to jest. Ja będę grał w to, szczerze mówiąc, pierwszy raz. Nigdy w to wcześniej nie grałem. No i co tutaj, tutaj mamy? Aha, i tutaj jest, są przyciski. To już tu sobie wcześniej jedynie to ustawiłem. Szkoda, że jest po japońsku, bo trochę nie rozumiem. Eee, jakiś kolor można ustawić. Ha, przypuszczam, że jakąś drużynę może, mo-, być może można swoją stworzyć. Tak, bo tu... Ale nie będziemy się w to bawić. Jeżeli ktoś jest zainteresowany, to... O kurczę, coś przestawiłem. No dobra, trudno. Zachęcam do poszperania. Eee, tu jakieś opcje chyba. Ciekawe, czy ile rund, czy ile przedmiotów. Niestety nie wiem. Nie, nie sprawdzałem tego. No zagramy na tych takich domyślnych wartościach w takim razie. Dobra, wybieramy drużynę. To jest drużyna z Kunio, to my nią będziemy. A to jest chyba Riki, tak. Hmm. O, jest tutaj Godai, Goda. Tak nie wszystkich rozpoznaję tutaj, bo trochę zmienili to graficznie. O, może takich damy, co? A dobra, niech będzie. Cztery drużyny. Tutaj ilu graczy żywych, ilu komputerowych, no to jestem sam. I ja mam być pierwszym białym, tak? Bo tu... Okej. No dobra, niech tak będzie. A tu co? Tu pewnie kategorie jakieś. No dobra, zostawimy domyślnie. Hmm. Jakieś kolejne opcje. No nic nie zmieniamy, dobra. Kto tu ma iść? No Kunio idzie domyślnie, a co? Lewo, prawo, góra, dół, A plus B, co to tam oznacza? A, dobra. O Jezu, jeszcze kolejna opcja. A dobra, tu jedziemy. A, to może jest runda. Braliśmy ostatnią teraz. No i się nawalamy. Widzę, że to jest takie trochę... Takie Nekketsu Kakutou Densetsu, albo trochę taka ostatnia runda e, Down to Nekketsu Shinkyoku.
Kunio jak zwykle szybkie nóżki. Kurczę, trochę chaotycznie tu jest. A fajnie, że jest muzyczka z River City Ransom, tylko... O kurde, ale w kolce wleciałem. Tylko trochę odnowiona, odświeżona. A może chleb mogę zjeść? Nie. O, zeżarłem. <laughs> Dobrze. Jest jeszcze jeden. O, ty gnoju, zeżarłeś mi. O, co to jest? Por chyba jakiś. Porem się nazywa. Myślałem, że można go zjeść. A, dobra. Giń, fioletusie. Aż ty, łajzo. Ja cię tutaj pobiję porem. No i tu ma normalnie. Jeden zdechł. Aha, tam widzę, że jeszcze czas nam został. Tylko pięćdziesiąt sześć sekund. Co wy tak na kolce się bronisz, łajzo? Ja tam tylko spora nawalam. Nie żryj mojego bochenka. Czy tam bagietki w sumie. A gdzie jest? Który to jest mój? A jest, w niebieskim. O, tylko jeden nam został. Chodź tu, zabijmy go. Nie! O kurde, zeżar trochę. I to jak dużo! Szybko, weźcie, bo się całe życie odnawia. O cholera, to można jeść i jeść. Długa ta bagietka. Ja ci kurde dołożę. Jedz. O. Koniec? A, trzynaście sekund zostało. Mam nadzieję, że wygraliśmy. dwieście pięćdziesiąt, chyba nasza drużyna. A, zamieniłem nazwy drużyn wtedy. No dobra, bo nie ma, widzę tutaj Kunio w nazwie. Nazywamy się no, podobnie do tych drugich. Dobra. Jedziemy dalej, jakieś punkty. Nie wiem, co to, druga runda po prostu? Uuu, trochę osłabieni. To co? Weźmiemy tych. Ten znowu tym samym, dobra. I brałem ostatnią, to wezmę teraz... A, tu jeszcze kolejne są, kurczę. Czy to były to samo, co na początku, bo nie zwróciłem uwagi? Chyba nie. Trochę tego jest. Dobra, to weźmy to. Dobra. Trafiliśmy na boisko do dodgeballa. O Jezu, co ten potrafi za technikę? A, te łapki właśnie. Jackie Chan to był. <laughs> Jest rakieta jakaś. O, rzucili.
No to nawet fajnie, jak, jak na gierkę, o, rakietę. Jak na gierkę fanów, nawet fajnie to jest wszystko odnowione. Bo nie jest to tak chamsko odnowione jak w niektórych, jak w niektórych przeróbkach, a tutaj jest takie dosyć dopracowane, to można rozpoznać jednak te postacie. Wow! Buchnęła ta rakieta. To znowu spadła. Ja, mi się podobają te rakiety. Kurde, tylko żebym sam nie zginął. No, ma z bambusa. Dawać rakietę. Spadła. O nie! Dobrze. To mój, to mój, dobra. Ta mapka chyba taka sobie jest. O, a jednak coś tam. <laughs> A, jedziemy. Sz. Weźmy rakietę może. To jest Ricky tutaj? No. Opona. Gini Ricky. O kurde, mojego już nie ma. Oni są razem. Rzucił swoje... Łapka. I rakieta. Dobrze. Łapka. O, zdechł. Nie. Oj, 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 oj. Szybko. Czemu na mnie chciałaś rakietą? Dobrze. Zdychaj, Ricky. Odbił ją. Dobrze wiedzieć. U! <laughs> O, przegrałem, widzę ledwo co, cholera. I czas się też skończył. dwieście to nie my chyba. A może i my. Nie, my mamy ciągle wygraną. Trzecia runda. Kunio się odrodził, to wiadomo, że Kunio. O, idzie jakiś inny gość. Dobra, weźmy jakąś inną rundę. Może ta. Uuu, z hokeja. Co to jest? Ło, też chcę ten hełm. Poprądził wszystkich. Yy, z hokeja powiedziałem, z koszykówki. Runda z Florydy. Chcę ten hełm. Dajcie mi ten hełm. O Jezu, ja widzę, że on prądzi wszystkich tych, którzy nie mają włożonego go. Ojeju, jeju, jeju. Ale fajna broń. <laughs> Co to jest? Kotek tutaj? Jezu, coś czuję, że szybko padnę.
Kotek co robi? Po prostu się nim rzuca. Jeszcze ten manipulator cholerny. Jezu. Co to za rozwałka jest? Daj ta hełm. O, mój już nie żyje, widzę kolega. Jako pierwszy zdechł, tak? No nie, jeszcze od czerwonych. Jezu, zaraz padnę. Czy tam jest hełm? Nie, tam jest śmietnik z kastetem i z kotkiem. Błagam! Nie! Ale padłem. Mhm. To było trudne. Dużo chaosu. Spadliśmy na drugie miejsce, cholera. Trzeba się wziąć do roboty. O, mogę przedmioty zmieniać? Co to, taka piłka? Boże, wszyscy padnięci są. Tego weźmiemy. Dobra, to teraz może weźmiemy tę. O! Bomba taka, tak? Czy nie? Tak. Finałowa runda z tygrysami z Nekketsu Kakuto Densetsu. Skąd tutaj jakieś krety wystają, czy co to jest? Nie wiem, co ten mój gość potrafi, szczerze mówiąc. Wow, ale mi dopieprzyli. Wstawaj! Trzy. O! Coś przedmiotami robię. Z oponą tylko? A, mogę się napalić. Chodź tu ktoś. Aj, aj, aj. Może opona nie jest do tego najlepsza. No, jeszcze raz spróbujemy. Chodź tu, Meser. W okularkach Meser. Meser, podejdź. O, ktoś chyba dostał. Się ładnie ukrywałem w tej rundzie. O, o deską może się uda. Też. Meser. Już koniec. Pierwsze, drugie, trzecie miejsce mieliśmy. Ale lipa. Yy, no to niebiescy ostro jadą.
Ale wykończeni są wszyscy. Dobra, to ciebie weźmiemy. Może tę. Co to za wielka bomba? Arbuzowa. Nie wiem, czy to warto być w tej wodzie, czy nie. Ja tylko tak sto czterdzieści życia miał ten gość. Pewnie punkty zabicia też są, więc dlatego wtedy mieliśmy trzecie. A ja tutaj się ukrywałem jak łajza. Rzucać tym arbuzem. Kończyć tym. Kurde, za duży chaos jest tutaj w tym rowie. Może weźmy jakiś bambus. A może być opona. Tam też jest woda u góry, okej. I nawalajmy. Trochę chaotyczna ta runda. A, widzę, że już mój zdycha. O, bomba zaraz wybuchnie, tak? Bo widzę, że się pali. Ja tam spadam od niej. <laughs> Haha, małe arbuziki. Można je jeść? Miam. Fajny pomysł. O, ty na pewno nie będziesz jadł. Zeżarł pewnie. Nie żryj gnoju. No nie, siedem sekund już zostało, tylko szkoda. Które miejsce? A tu nie wiadomo, punkty się naliczyły. Mamy chyba pierwsze. Nie, no spadliśmy na trzecie, ale kiepsko. Muszę się wziąć do roboty, a to już szósta na osiem. Kunia jaki słaby. No tym chyba muszę. No właśnie, te przedmioty to się opłaca brać. A A B można statystyki? Dobra. Może ta. Uuu. Co to za ptaszory? A to?
Porwały mnie. A, Jackie Chanem jestem, no tak. Fajnie, że takie zróżnicowane tereny są. Jezu, znowu ten manipulator. Zostaw je. Kurde. Ten jakie techniki tu jakieś wiatraki robi? Dobra, trzeba nawalać ich szybko, bo jak się chowamy, to widzę, że przegrywamy wtedy. Gin, manipulatorze. Czarny kotek. Kotkiem można nawalać? Dobra, słaby ten kotek. Już wybuchło! cztery, sześć. I trzecie miejsce, prawie drugie, kurde. Siódma, osiem rund. Dobra, Kunio, musisz pokazać teraz klasę. A znowu wezmę może bombę. Tej nie mieliśmy chyba. Tej. Uuu! Koszykówka jakaś? Będę was nawalał teraz. Kurde, mój mnie uderzył, co za kretyn. Co te kosze robią? A, jest piłka. Ja się nie boję. Musimy na... zdobyć trochę punktów. Zabiję cię, chodź tu, brzydalu. Szary. Kto się pali? Od czego? <laughs> Fajne rzeczy tutaj są pododawane. Laskę też bije. O, chyba zginęła. Zabić wszystkich przed czasem. Chodź tu, meser. Jeszcze jakiś przerzut by się przy, przydał tutaj, by było może ciekawiej.
A, każdy ma swój kosz, widzę. I pewnie jakieś dodatkowe punkty. My mamy biały. Jest, dostaliśmy. Mamy szesnaście punktów. Aj. A ja tu tylko wszystkich biłem. Dobra, wygramy tę rundę dzięki temu, widzę chyba. Aj. Dobrze. Trafił. Chodź, wykończymy tego. Brzydala. No, tym razem na pewno wygraliśmy. Dobra. Kurde, ale ostatnia runda, a my na drugim miejscu tak ledwo co. dwa trzy, mam nadzieję, że to ostatnia. Dobra, mało życia, ale idę i tak z Kunio. Tylko bombę weźmiemy tę. E, żeby nie trafił na tę samą, bo tak nie zapamiętałem do końca. Chyba tutaj nie było. O! Mamy z Jidaigeki rundkę. Bomba wybuchnie niestety samotnie. Jezu, ten cholerny manipulator. Kunio to jest dosyć dobry. O nie, jest też Ricky, widzę. Fioletowy, fioletowy. Cholerny manipulator. O, ale mnie pobił Ricky. Fioletowy. Kurde, biją. Bijcie tego cholernego manipulatora. Dobra, zdechł. O nie. Zostałem z nimi samymi, oni mieli pierwsze miejsce. No to na pewno mamy szansę. Jeszcze mało życia tak mam. Ła. Ricky mam więcej, czyli tego... Tego trzeba wykończyć.
Dobra, udało się. Zostaliśmy sam na sam z Rickim. Kunio versus Ricky, ostatnia runda! Ricky pa... Y, Kunio padł, Ricky wygrał. No niestety. A, jeszcze jedna runda. A no tak, bo tam było dwa. To ja biorę tego Jerego. Dobra. Weźmy tak. Ten miał łapkę, z tego co pamiętam, taką. Ma łapkę. Kurczę. No co tak długo leży? Tamci czemu takie fioletowe ma? On się opił czymś? Tu jest spor. A spora się dobrze nawalało. No to daleki zasięg jest. Jak oni się bronią? A, masz gnoju. No to jest takie dziwne, że oni tak już mrgają, tak jakby mieli ginąć, a zaraz wstają. To trochę mylące jest. Uo, ale mi dopieprzył. Teraz ja ci z łapki gnoju. Pęknięta banio. Ło. O nie, Godaj miał pałkę. O kurde, jakie wirki. Dobra, zabić tylko tych niebieskich, właśnie. Bo oni ma... są największe. O nie, zaraz sam zginę. <laughs> Por. Nie, łapka. Por też. Niebieski, Godaj. Kurde, wykończył mnie pieprzony. Ajajaj, czwarte miejsce. No to przegraliśmy. Ojeju. No nikt nie ma... A, to, to nie, Godaj nie był od tych. No niedobrze. Będzie drugie miejsce, myślę.
Minus sto pięćdziesiąt jeszcze za coś dostaliśmy? A nie, to nie my. Uff, dwieście pięćdziesiąt dostaliśmy za coś, dobra. Ale tamci jeszcze po dwieście. No dobra, Ricky, Ricky. Odpadł, czwarte, trzecie. Drugie białe. O, ale nas zdeklasował Ricky. No kurczę. I co teraz mogę zrobić? Chyba już nic. Szkoda, powinien być jakiś powrót do menu, chyba że F jeden. Tak, F jeden powraca. No śmieszna gierka, szczerze mówiąc, yy, pierwszy raz w nią grałem. Aż dziwne, że nie, nie spróbowałem wcześniej, bo jest dużo wariacji, dosyć ciekawa, ale z kolei też trochę dla mnie zbyt chaotyczna się wydaje. Yy, trochę tak nie wiedziałem w pewnym momencie, co się dzieje. Może to też zależy od rundy, może od ogrania. Pewnie te opcje też mogą dużo usprawnić jeszcze rozgrywkę. Yy, zachęcam do przetestowania. Yy, ja na tym zakończę. Yy, ja się bardzo dobrze bawiłem, mam nadzieję, że wam też się podobało. No i co? Zostawcie łapkę w górę i mam nadzieję, że widzimy się w kolejnym Let's Playu. Trzymajcie się. Hej!